Dobra, także cześć, jestem oczywiście Dziadu. Dzisiaj na start 3000, prawie że 400 zł, 162 tysiące eventowej waluty, nowy event, Safe Crackers, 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 nie wiem, jak się czyta, sorry, nowe skrzynki, przetestujemy dzisiaj, pamiętajcie, że strona jest od lat 18 i na start wymienimy sobie walutę eventową, 210 zł, totalnie za darmo. <sighs> Zmęczyłem się już. <laughs> Dobra. No start wejdźmy tutaj. Macie do wygrania MK za 5 dych, macie do wygrania MK za 4. Kurde, MK? Kałacha w sensie. Kałacha za 40 zł, Petkę za 30, MK za 30, Kałacha za 30, AWP za 20, MK za 20, P2000 za 20, Glocka za 20 i MK za 30. Wpłacając 9 zł możecie sobie wygrać każdego z tych skinów. W najnowszym giveawayu są 4 osoby, jest Sergio, jest twój stary Mizogin, nie wiem, co znaczy, Loczek i Kamil. Tak, a w najstarszym? No jest trochę tych osób, jest trochę tych osób. No Sergio jak najwięcej wchodził, to logiczne. Kinderder i For Honor, najwięcej osób. Więcej osób. No i najwięcej wpłacili po prostu. Przetestujemy walutę. Walutę? Ogólnie, ta walutę można wymieniać. Przetestujemy najpierw event, potem sobie wymienić walutę. Za 25 zł na buście. To jest koska. 200. 30. O, piątka na pluska. Dobra, dawaj 272 na start. Koska? No to kosztuje zdychę max. 40. Okay. Ale jest lipa na tej skrzynce. Następnej jest Bayonet Knight w stanie Minimal Wear za 1800. To już jest 200. Dobra, najpierw trzy takie. To nie oddało. Na pewno nie. Połowa na minus i teraz. Dobra, zaryzykuję 3. Bayonet, proszę cię. Golden Koi. Stan. Daj tego minimal. Aha. Typa. Deagle Blaze, to jest taki ładny Deagle. 3,5. Na buście. Na start jest jeszcze ten Skeleton na... Stój, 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 stój. Kurde. Skeleton Knight. Stówę, okej. 130. Dobra, jest na plus. 1400. Teraz pytanie. Zaryzykuję. Kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. Zaryzykujemy. To poleci, to poleci. Proszę, żeby dał coś fajnego. Poleciał Blaze, ale nie to, co miało Blaze polecieć. Poleciał rewolwerek. Zamiast Digla. No tutaj Tiger Tooth to już jedną otworzę. Nawet nie będę otwierał na buście, bo wiem, że... Oj, WP boom.
Na minus. A, prawie. No dobra, najwyżej wrócimy tu. Ile kosztuje najdroższa? Print. Okej, już wszystko wiem, już wszystko wiem. No skrzynki tak średnio dały, ale po to są case battle na stronie, po to, żeby one oddawały, a nie o to, żeby dawały skrzynki. Czy takie? To jest jedna taka, jedna taka. Starczy na tą następną. Kurczę blade. Ona jest. To nie ta, nie jest ta. No cztery skrzynki. A, faktycznie to jest ta. To nie starczy. Nie starczy. Dobra, na cztery osoby lecimy. To jest po prostu szybki test eventu. Tu nie zależy na proficie. Tutaj jest po prostu, żebyście sobie zobaczyli, na czym ten event polega, jakie skiny lecą. Możecie sobie obczaić. Ten odcinek nie jest pod profit. No i Bodrosso najprawdopodobniej już sobie wygrał bitwę, więc lipa. Raczej na pewno. Żebym dostał teraz, teraz, teraz. Kurde. Do tego Blaze'a może. Okej. Print Stream z 1000? 1600. Więcej niż kosa nawet, okej. Okay. Hyper Beastik i Player 2. 800 i 600, 700 prawie. Redline'ik. 1000. No dobra, 900 i proszę. Nie. Wygrałem i tak chyba. Kurde. 7000! 7000, 1500. Zróbmy to samo. Nie, nie to, nie to, nie to. To usunę. Tylko że dodamy każdą skrzynkę. Każdą skrzynkę z eventu. Pyk. Albo nawet dam dwie te. Na dwie osoby. Dwie czy trzy. Trzy. Na trzy. <sighs> Proszę, żeby poleciał ten Prince do mnie. Proszę. Proszę cię, strono, o jedno. Prince do mnie i jest GG. 2000 na start. Wicked Stick. No proszę cię, strono, co to jest? Swag za 4 zł. Ze skrzynki za 100 prawie. Halo, strono. O, o, o. No i wystarczy powiedzieć halo strono. Jak ktoś, pamiętajcie, mówcie halo strono podczas otwierania i odda. Oczywiście z kodem DYNKSIUKA. Bo inaczej nie odda. O kurde. 6 zł. 6 zł przewagi.
Skeleton. O kurde. Dobra, to jest mega, mega mocno. Madziela babo. O kurde, MK Fate. 2500. No i dupa. No i lipa. MK... Nie. Co tu się stało? Underdoga jakbym dał 30 tysięcy złotych. Nie, no dlaczemu tak? Dlaczemu tak mi robić, strono? No strono, no. No strono. Dobra, nie. Nie, tak być nie będzie. Tak być nie będzie. Nie będzie tak. 5 takich. Starczy tak. To 3 takie. 5 takich, 3 takie. I pamiętajcie, jeśli nie wiecie, jak użyć kodu, to wciskacie w link w opisie, który jest, albo wchodzicie po prostu na stronę CSGO Skinsa, wciskacie tutaj w zielony plus i wpisujecie w tym miejscu kod DYNKSIUKA, aktywujecie, wtedy dostajecie 10% 50 centów, czyli 2 zł i 10 groszy. Tak, Podrosso. Mhm. Kto inny mógłby trafić, jak nie Podrosso. My po 5 dych, po stówce, o 1600. I pozdrawiam. No dobra, wszyscy po stówce już mają prawie. No można powiedzieć, że wszyscy mają około stówki. Oprócz bota Rosso, który trafia sobie emeczkę za 1600. No sorry, no ale nawet już to mnie nie uratuje. W najlepszym stanie. No kolejna MK za 1600. 5 koła se sam nabił. Może jeszcze jedna MK. Golden Koi. Dla mnie. Ja. No to 400 zł. Też mam pomysł jeden. Dobra, mam pomysł. Ile ona kosztowała? Daj Blaze'a, dawaj Blaze'a. I ja wychodzę jak też Blaze'a. Ja. Dobra, to było na tyle. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o używaniu kodu DYNKSIUKA na stronie i pamiętajcie, że strona jest od lat 18. Anyway.